Cześć, z tej strony Matt Olech i dzisiaj będzie zupełnie, absolutnie, totalnie, zupełnie inaczej niż zwykle. To znaczy postaram się ograniczyć cięcia w tym odcinku. Postaram się, żeby klimat tego odcinka był taki, że ty w tym momencie przychodzisz do mnie na kawę, stoisz z kawą, ja ci mogę coś opowiedzieć. A dzisiaj opowiem o mojej książce. O trzydziestu trzech rzeczach, które powinien wiedzieć każdy youtuber. Odpowiem na wasze najczęstsze pytania, które zresztą e, odpowiedziałem już na te pytania podczas facebookowego live'a w trakcie premiery mojej książki. E, Słowem wstępu, moja książka jest absolutnie, totalnie za darmo. Możesz ją sobie pobrać z mojej strony internetowej, <coughs> która znajduje się... <coughs> Przepraszam, ma być naturalnie, nie? Która znajduje się w opisie do tego filmu. Książka jest absolutnie za darmo. Jeśli kiedykolwiek myślałeś o tym, żeby zacząć na YouTubie, żeby zacząć nagrywać swoje filmy, w jaki sposób to zrobić i co jest tak naprawdę w tym wszystkim istotne, książkę Ci polecam. Nie tylko ze względu na to, że dowiesz się, jaką kamerą nagrywać, ale przede wszystkim dowiesz się, co siedzi tutaj i co tutaj się musi zmienić, żeby faktycznie w momencie, gdy kamera jest odpalona, można by do niej całkowicie naturalnie mówić. Dzisiaj odpowiem na kilka bardzo ważnych pytań odnośnie tej książki, które zadawaliście mi, pisząc je na maila przede wszystkim, bo w momencie, gdy wyszła informacja o tym, że będzie książka, rozpisaliście się naprawdę, za co kurde, dziękuję. Pytania wasze. Skróciłem je totalnie. Pierwsze pytanie, które bardzo często się pojawiało, to skąd pomysł na tę książkę? Otóż, mm, <clears throat> jak pewnie wiecie, i albo i nie, jestem trenerem. Skończyłem w zeszłym, w tym roku jeszcze to jest, w tym roku skończyłem Akademię Trenera i szkolę ludzi. Zdobyłem kompetencje, które pozwalają mi na to, że mogę szkolić ludzi. I w momencie, w którym doszliśmy do wniosku, że to jest fajne, może nie fajne, bo co znaczy fajne? Fajne nie znaczy nic. To jest ciekawa rzecz. Ja kocham w ogóle przekazywać swoją wiedzę. W związku z tym, że kocham przekazywać swoją wiedzę, to czemu do jasnej cholery nie mogę przekazać tego tobie w książce? Czemu do jasnej cholery nie mogę tego dać zupełnie za darmo? No właśnie, stąd się wziął pomysł. To jest swego rodzaju uzależnienie. Jedni palą papierosy, jedni piją alkohol, inni są uzależnieni, nie wiem, od czego może być, od seksu można być uzależnionym. Ja jestem uzależniony od przekazywania wiedzy. Kocham, gdy ludzie moją wiedzę zaczynają stosować w praktyce. To jest niesamowite uczucie i, i takiego spełnienia Ci w życiu życzę, żebyś tak samo jak ja lubiał to robić, to co robisz. Dwa. Czemu YouTube? No, nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, ale ja generalnie na YouTubie to siedzę i ja filmiki nagrywam. Więc zwykłem robić rzeczy, na których się w miarę znam. Staram się przekazywać swoją wiedzę o rzeczach, o których w miarę się znam.
Nie pisałbym w tym momencie książki o tym, jak być fit, bo ja fit nie jestem. Nie pisałbym książki o tym, jak trenować na siłowni, bo no sorry, przepraszam, ale mój kaloryferek to jest w sumie jeden duży kaloryfer, taki, taki, taki totalny, jeszcze w dodatku miękki. Więc ja się na tym nie znam, ale na YouTubie się w miarę znam, ponieważ sześć lat tutaj przesiedziałem, dużo rzeczy widziałem i, i to jest niesamowite. I chciałbym Ci to po prostu przekazać. Także yy, dlatego YouTube. Czemu książka? Bo nie film. <laughs> Książka jest jedną z rzeczy takich, które spełniają mnie osobiście. Chciałem na początku oczywiście, żeby to była książka w formie pisanej, nie elektronicznej. Ale pieprzenia się z wydawnictwem byłoby o cholerę jasna co niemiara. E, poprawianie tekstu o jasna cholera co niemiara. Pisania tak jakby chciało wydawnictwo, a nie ja, a o jasna cholera co niemiara. A na końcu się okazuje, w związku z tym całym jakby e, tą machiną, bo wydawnictwo poświęca ci czas i tak naprawdę poświęca ci swoje pieniądze, to się na końcu okazuje, że autor zarabia od trzech do czterech złotych za egzemplarz. No, no to mnie nie satysfakcjonuje w związku z tym, ile pracy musiałbym nad to wszystko poświęcić. No, no nie, no dlatego po prostu wersja e-book. Na początku pomyślałem sobie, kurczę, zrobimy wersję płatną za dziesięć złotych. Cholera jasna, zaraz trafi na chomika. Nie chce mi się tego wszystkiego kasować, więc dlatego po prostu jest to na razie za darmo. Coś kiedyś może będzie za pieniążki. W ogóle ciekawe, jeśli napisałem książkę sześćdziesięciostronicową z samym mięsem, to ja się boję, co ja napiszę, jak to będzie za pieniądze. Bo kolejne pytanie było, czemu za darmo? No to już odpowiedziałem na to pytanie. I ostatnie pytanie, dlaczego nie papier? A, odpowiedziałem na pytanie, dlaczego nie papier. I to były wasze pytania odnośnie mojej książki. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania i chcielibyście się czegoś dowiedzieć, możecie śmiało mi pisać na maila mat mat olech małpa matt olech kropka p l, który jest oczywiście w opisie do tego filmu. Zachęcam Was do pobrania tej książki. Z tego względu, że jest to jedno z takich dzieł, które mógłbym pokazać swojemu nieżyjącemu tacie i on by zrozumiał, o co chodzi. I mam nadzieję, że jest ze mnie dumny. Kończę, bo mi się oczy zaszkliły. Dzięki Wam serdeczne za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym tygodniu we wtorek. Na razie.